Kategoria Wzór wizerunku. Nominowani: Football Academy Jędrzejów, Ośrodki Damiana Sawczaka, Ośrodki Rafała Warchoła, Football Academy Zawiercie, Football Academy Warszawa.
A nagrody w tej kategorii wręczy prezes zarządu Football Academy Radosław Soperczak.
Dobry wieczór raz jeszcze. Wzór wizerunku to wiadomo, jak wizerunek to prezes Soperczak. Bardzo mi miło z tego powodu, że tak zostałem właśnie przydzielony. Faktycznie koperta zalakowana idealnie, a ja już wiem, że wzorem wizerunku za rok 2019 zostaje Damian Sawczak i jego ośrodki Football Academy. Brawo!
Po odbiór nagrody zapraszamy na scenę Damiana Sawczaka.
Moi drodzy, <laughs> aż mam tremę, słuchajcie, wydawało mi się, że z reguły tej tremy nie będę miał, wychodząc na scenę i mówiąc do mikrofonu, bo często to robię na co dzień, natomiast w tym momencie mam tremę i zarazem radość z tej statuetki i tego wyróżnienia. Chciałbym serdecznie podziękować. Jest dzisiaj ze mną trener koordynator Grzegorz Kmiecik, który również każdego dnia pracuje na ten wizerunek Football Academy, ośrodków, które prowadzę, bo to nie jest tylko Bolesławiec, to jest Lwówek Śląski, Żagań, Lubań i też Wrocław. I Wrocław jest dzisiaj też tutaj z nami. Tomasz Sawczak, który jest współmenadżerem i tak naprawdę on odpowiada w głównej mierze za Wrocław. I to tak kumulując wraz z trenerami oczywiście, Ola, Wojtek, wraz z trenerami też tych, których dzisiaj niestety nie ma. Chciałbym wszystkim serdecznie podziękować, bo to jest nasza ciężka wspólna praca, ale postanowiłem sobie jeszcze podziękować nie tylko trenerom, bo trenerom zawsze dziękujemy, ale ostatnio taka refleksja, chciałbym bardzo serdecznie podziękować zarówno mojej żonie, jak i żonom, dziewczynom naszych trenerów, bo naprawdę praca trenera nie jest łatwa. Poświęcamy czas popołudniami, poświęcamy czas weekendami. Jest to czas kosztem rodziny i ta moja refleksja właśnie w tym momencie, te podziękowania kieruję głównie do naszych wspaniałych kobiet, bo dzięki, można powiedzieć, ich wyrozumiałości my możemy spełniać swoją pasję i robić to, co robimy najlepiej, jak potrafimy. Także dziękuję oczywiście też centrali, dziękuję wszystkim.